Nielegalnie podbiła mu badanie techniczne. Nie odezwał się. Oczywiście artykuł 84 Prawa o ruchu drogowym mówi, że taką stację diagnostyczną, w ogóle no takiego diagnostę można zawiesić na 5 lat, że nie będzie mógł sprawować jakby pełnych obowiązków i więc wysłaliśmy mu ten artykuł 84 bodajże, czy 85, już nie pamiętam dokładnie. I ponownie się nie odezwał. W ogóle nic. No to co? Nie ma nic na sumieniu ten człowiek? I śpi sobie spokojnie? I żyje sobie ze swoją rodzinką? I pojechał może faktycznie na urlop za nasze pieniądze? Za ciężko zarobione pieniądze? A my od miesiąca mamy auto i nie możemy się nim w pełni cieszyć? Bo jak nie u jednego mechanika, to do drugiego? Bo bez przerwy coś wyskakuje? Ja wiem, że to jest nasza wina, że nie wiem, my się nie znamy, tak? Pojechaliśmy jako uczciwi ludzie i w ogóle kupić auto bezpieczne, fajne, nowsze, a wracamy z jakimś rzęchem. I nie sprawdziliśmy u mechanika. Faktycznie powinniśmy pojechać jeszcze też do jakiegoś mechanika, żeby tylko i wyłącznie podpiął pod komputer. Wtedy wszystko byłoby jasne. I nie kupilibyśmy auta za 42 tysiące, tylko na pewno, jeśli byśmy się decydowali oczywiście, o dużo, dużo niższej cenie, albo nie wzięlibyśmy go w ogóle. Ten człowiek miał coś na sumieniu i ma na sumieniu i nie wiem, co teraz w takiej sytuacji zrobić. Napiszcie mi w komentarzach, czy jest jeszcze coś, co my ze swojej strony możemy zrobić? Czy, nie wiem, jest coś, co ten człowiek może, jakiś, nie wiem, odpowiedzialność wziąć na siebie? Jakieś konsekwencje ponieść tego? No mówię, no auto już jest zarejestrowane na nas. Mamy ubezpieczenie już na to auto. Opony wymieniliśmy na zimowe. Już w ogóle, no tak, no nasze to jest auto. Ale przykro, że taka, mówię, osoba gdzieś tam, gdzie go kupiliśmy, chodzi sobie, uśmiecha się, żyje sobie dalej ze swoją rodzinką. A tu człowiek przeżywa takie naprawdę niefajne sytuacje, bo mówię, my wozimy dzieci. I dla nas bezpieczeństwo jest najważniejsze. Pozdrawiam Was serdecznie. Przepraszam, że się rozkleiłam, ale człowiek jest za dobry i za naiwny widocznie. I gdzieś tam chyba intuicja może mnie zawiodła, nie wiem co. Ale napiszcie, dajcie znać, co można zrobić. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia, bo mam nadzieję, że będę sobie nagrywać jeszcze takie filmiki. Więc do usłyszenia, do zobaczenia.